O, pora z tego skorzystać. Dobry wieczór, dzień dobry. Boże, jaki ja jestem czerwony. Przepraszam, ale ja jestem taki czerwony, bo jestem jedną z tych osób, które są blade. I wystarczy naprawdę chwila, żebym ja był czerwony. I stwierdziłem, że umyję samochód i słońce we mnie napierdzielało, no i wyglądam jak wyglądam. Strasznie. Ale może przeżyjemy. Wyjazd do Wrocławia. Pora się spakować! A! Spakowałem się. Jezus, jest tu jak to jest strasznie ciemno. Jak widzicie, albo nie widzicie, o, jak się tak pochylę, to kot wpierdziela mój plecak. Zresztą jak zawsze. Trzeba teraz to wszystko jakoś poukładać, pozanosić do samochodu. Zawsze jest ten taki motyw, że niby się spakowaliście, niby wszystko wzięliście i wszyscy jesteśmy zadowoleni, że wszystko mamy, a tu się okazuje, że coś zapomniałem. Boję się, że coś zapomniałem. Tylko co? <laughs> Kota. Najgorzej jak zapomnę kota. Będzie wtedy kot sam w domu. Dobra, trochę światła zapaliłem, żeby było trochę ładniej. Wszystko jest już w samochodzie. Pora na najlepsze wydarzenie. Pora na kota. Tylko że kot jest tam, w sypialni. <laughs> Jak ja go wyciągnę? Nienawidzę maseczek. Mam wrażenie, że jestem człowiek mgła i chodzę jak mgła przez Warszawę. Nic nie widzę! Kto to wymyślił? Okej, jesteśmy pod Ambera. O, aż mi się płakać chce z tego wrażenia. Jesteśmy u Ambera, czekamy w sumie na niego teraz. Czekam w sumie na niego teraz, bo nie wiem czemu czekamy, jak wy tutaj ze mną nie jedziecie, samochód jest pusty. I jest ciepło, na całe szczęście. Wyglądam trochę jakbym się nie wyspał, ale niestety musicie na mnie brać poprawkę, bo ja mam ostatnio jakieś okropne problemy z uczuleniem na kota. Nie ma tak mieć kota i uczulenie na kota. Jedziemy do Wrocławia, bo w sumie Wrocław to takie miejsce trochę takie, które w ogóle nie ogarnąłem, że jest. <laughs> Znaczy funkcjonuje, ale w swoim dorosłym życiu byłem tam może dwa razy. W sumie to raz, tak na dobrą sprawę. Bardzo dziękuję już jemu i Tukiemu za to, że mi oprowadzali Ambera wtedy. Postanowiłem trochę to odświeżyć i znowu pojechać do Wrocławia. Niestety czas jest jaki jest, więc pewnie pospacerujemy, połazimy, pooglądamy, popatrzymy. No i tak spędzimy jakoś ten weekend w miarę sensownie, tak mi się przynajmniej wydaje. Taki jest plan.
Weź mnie nie nagrywaj.
Meralon, czy twoja twarz może pojawiać się na YouTubie?
Tak. Tak.
Jest już 22:52, dostałem szklankę. W razie W to jak coś, to jesteśmy we Wrocławiu.
Nie.
Jest już późno, ja ledwo żyję.
Sprawdzaj coś.
I pozdrawiam Sorena. Dobra, zdrapujemy. Wygramy teraz miliony, dawaj.
Jest przeklęta moneta z wieśki.
Dobra, ona jest przeklęta, dawaj. Będziemy przeklęte pieniądze mieć. Szybko, będziemy bogaci. I co to jest kod kreskowy?
Rabat 2 zł, 4 razy warka puszka lub czteropak.
To coś dla ciebie akurat, alkoholiku, tak?
O, idealnie. <laughs> Idealnie.
Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu, jeżeli chodzi o Wrocław. Jest z nami Meralon. Przywitaj się, Meralon. Meralon będzie nas dzisiaj po Wrocławiu oprowadzał.
To za dużo powiedziane.
Będzie z nami chodził po Wrocławiu.
Za nami.
Za nami chodził będzie po Wrocławiu. To jest najlepszy opis. Powiem wam tak, no ładnie w tym Wrocławiu, ale jakoś tak mgliście. Mało wyraźnie. Człowiek mgła i człowiek smerf. To miasto nie zasługuje na takich bohaterów. Zatem jak widzieliście przed chwilą ten antykwariat, to tam był taki pomnik kota. Jak kot był... Ten kot żył, <laughs> żeby, znaczy nie ten pomnik, że żył, ale tam był prawdziwy kot, który sobie przesiadywał na wystawie tego antykwariatu i kiedy on umarł, zrobili mu pomnik. I tam na cześć tego kotka jest pomnik, można przyjść pogłaskać. Czekaj, bo ludzie nie widziałem. Bo bez maski jestem. <laughs> Chłopaki wpadli do sklepu orientalnego, będzie dzisiaj testowanie. Prawda, Meralon? Będziemy jeść ciastka zielone. Prawda.
Znowu nic nie widzę. Ale jedno muszę przyznać, jeżeli chodzi o Wrocław. Nigdy w życiu <laughs> nie byłem tyle razy zaczepiony, co tutaj przez 200 metrów. Próbowano wepchnąć mi róże, 3 razy zapytano się, czy pomogę jakimś biednym dzieciom.
Nie, już pomogłem.
Ja już pomogłem dzisiaj, to ile razy mam pomagać? Nie mam tylu pieniędzy przy sobie, przepraszam, ale... Jest zimno, więc idziemy coś zeżreć i jedziemy do domu, bo nam palce odpadają. A później pomyślimy. Jak zawsze we Wrocławiu muszą być testy jakichś dziwnych jedzeniowych ciastek i byliśmy dzisiaj w sklepie. No jakiś orientalny sklep, nawet Meralon nie jest za bardzo co za sklep, po prostu tam bywa. I to jest jakieś ciastko Eurocake, które jest zielone, nazywa się pandan.
Byłem raz.
Nie mam zielonego pojęcia, co to jest ten pandan.
Jakieś zioło.
Pandan to jest smak.
Jakieś zioło. Ojej.
No.
Aaaa, bardzo pachnie. Kicek je ciastka, taki będzie kanał. Dla mnie to nie ma smaku kompletnie. Nie wiem, według mnie jest okropnie słodkie, a nie czuję zielonego pojęcia jaki... To jest tylko cukier, jakbym jadł. Nie mam tu jakiegoś smaku, nic tu się nie wybija. Sake and Sweet Pandan Cream. 2 na 10. A tak w ogóle to tego jestem ciekaw. To teraz dostałem chupa chupsy. O Jezus. No po prostu pachnie jak chupa chups. O Jezus, jakie to jest słodkie. Straszne to jest, ja nie wiem, kto to pije. Co oni w tej Japonii mają, czy gdzieś tam w tych krajach azjatyckich, że do wszystkiego tyle cukru sypią. No to jest kolor tego napoju.
Próchnicę.
Ten zapach po prostu aż bije w nos. I tak, proszę Państwa, kończy się nasz wyjazd do Wrocławia. Krótki, aczkolwiek intensywny. Człowiek już nie będzie taki sam po tym, co widział. Wrocław zmienia ludzi.